Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie.
Moi drodzy, dobry, miłosierny Bóg, Bóg, który pragnie zbawienia każdego człowieka, wszyscy jesteśmy Jego dziećmi. Mówi do nas takie słowa dzisiaj, może niełatwe, ale Bóg jest również prawdą. I żeby się zbawić, być w relacji z Nim, trzeba wiary, miłości, ale i prawdy. Trzeba nam stanąć w prawdzie i my kapłani, i wszyscy, którzy jesteśmy wierzący. I dobry Bóg mówi do nas takie słowa przez proroka Malachiasza w pierwszym czytaniu. Ja jestem potężnym królem, a imię moje wzbudzać będzie lęk między narodami. Teraz do was, kapłani, odnosi się to polecenie. Jeśli nie usłuchacie i nie weźmiecie sobie do serca tego, iż macie oddawać cześć memu imieniu, mówi Pan zastępów, to rzucę was na przekleństwo. Zboczyliście z drogi, wielu pozbawiliście nauki, zerwaliście przymierze Lewiego, mówiąc, mówi Pan zastępów. A więc z mojej woli jesteście lekceważeni i macie małe znaczenie wśród całego ludu, ponieważ nie trzymacie się moich dróg.
A w Ewangelii Jezus mówi do nas takie słowo. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, ale uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Moi drodzy, jakże to słowo jest aktualne dzisiaj. Ono się odnosi do kapłanów, arcykapłanów, ale również i do każdego z nas, bo i my, każdy z nas może być uczonym w piśmie faryzeuszem w naszych domach, w rodzinach, wobec dzieci, wobec najbliższych. Często łatwo nam wymagać od innych, że i tak rób to, nie rób tego, ale sami często, kiedy mamy żyć Słowem Jezusa, Słowem Bożym, jest nam trudno. Sami często nie dopełniamy tego, czy upadamy. Dlatego w tej sytuacji, moi drodzy, możemy na pewno wiele wymieniać trudności, które przechodzi Kościół, czy ludzie wierzący. Możemy wymieniać trudności, które są w Kościele, schizmę, podział Kościoła, herezje, które wchodzą do Kościoła, skandale, które dotykają Kościół. To dzisiaj jest, czy kapłanów. Ale wobec tych wszystkich zarzutów, one wszystkie bledną wobec najważniejszej informacji, wobec dobrej nowiny, którą głosi Jezus, wobec miłości Jezusa. To wszystko blednie wobec miłości Jezusa. W jakimkolwiek jesteśmy położeniu, zawsze możemy pokładać ufność w miłości Jezusa. Zawsze. Ta miłość Jezusa czeka zawsze na każdego z nas. Ona jest większa niż wszystko i wszystko inne, nawet największe skandale bledną wobec miłości Jezusa. Nie ma nic większego niż miłości Jezusa, niż miłości Boga. Miłości okazanej na krzyżu. Tam na krzyżu serce Jezusa jest starte, jest zniszczone dla naszych nieprawości, za nasze nieprawości, za nasze grzechy. Tam na krzyżu jest krew Jezusa, która łamie wszelki grzech i zło. Ale dzisiaj, moi drodzy, jest czas, kiedy Ewangelia się wypełnia. Jezus mówi w Ewangelii o ziarnie pszenicy i o chwaście. Pamiętamy tą przypowieść. Rośnie ziarno pszenica i chwast. Jezus mówi, poczekajcie, aż przyjdzie czas. Przyjdą aniołowie i wyłączą złych spośród dobrych. I dzisiaj jest ten czas, że kąkol oddziela się od dobrego ziarna.
Dobre ziarno, pszenica wydaje dobre owoce. To zboże zbiera się do spichlerza. Natomiast chwast wiąże się, snopki jej się spala w ogniu. Chwast nie przynosi dobrego owocu. I po tym poznaje się ludzi. Jeżeli ktoś wypełnia Słowo Boże, żyje tym, przynosi dobre owoce, przynosi miłość dla drugiego człowieka. To miłość zbawia, leczy. Ten, kto nie żyje, jeżeli nie żyjemy tym Słowem, nie przynosimy owoców. Bardziej może jesteśmy jak chwast, który zajmuje miejsce, ale owocu nie przynosi. Dlatego, moi drodzy, wobec tego wszystkiego zawsze miłość Jezusa jest dla nas nadzieją na teraz i na przyszłość. Cokolwiek się wydarzyło w naszym życiu. Miłość Jezusa dla nas czeka. Tylko warunek jest taki, żeby tę miłość przyjąć, odpowiedzieć miłością na miłość Jezusa, czyli przyjąć zasady życia, według którego Jezus mówi, prawo, które Jezus mówi. Nie uznawać grzechu za coś dobrego, nie mówić, że zło, łamanie prawa Bożego, przykazań jest czymś dobrym. Trzeba usiąść, przeczytać te czytania i żyć przykazania i żyć tym słowem, żyć tymi przykazaniami i odpowiadać miłością na miłość Jezusa. Dzisiaj stajemy, bo po prawej, po lewej stronie. Po jednej stronie są ci, którzy mówią Bogu non serviam, nie będę Ci służył. Ja mam swoje życie, swoje zasady życia. Chcę żyć tak, jak ja chcę, według mojej wolności. Non serviam. Ale są też tacy, którzy chcą odpowiadać na miłość Jezusa. I pamiętamy faryzeusza i celnika w świątyni. Ten celnik bił się w piersi i mówił: Panie, przebacz mi moje grzechy, zmiłuj się nade mną. Są tacy, którzy wołają nieustannie: Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzeszną, nade mną grzesznikiem. Jezus zatrzymuje się, okazuje miłosierdzie. Przebaczam Ci. Idź i nie grzesz więcej, powiedział do jawnogrzesznicy. Nie grzesz więcej. Czyli to jest to przyjęcie miłości Jezusa, przemiana życia, przemiana sposobu życia, nawrócenie się. I to jak najbardziej dotyczy i kapłanów, i wszystkich nas wierzących. Jeżeli chcemy żyć Słowem Bożym, odpowiadamy miłością na miłość Jezusa, a miłość zbawia, leczy, ratuje, podnosi z największych upadków. Ale ci, którzy mówią non serviam, nie będę Ci służył, chcą trwać w buncie wobec Boga, tą miłość odrzucają. Dlatego, moi drodzy, dzisiaj nas Jezus zaprasza, żeby każdy z nas nosił Jego znak w naszym sercu i umyśle. Jest to znak miłości, ufności, nadziei. Nadziei w Jego miłość. I tak poznaje się właśnie to drzewo po owocach. Człowieka poznaje się po jego owocach, jakie jest jego życie, jaki jest sposób jego życia.
Moi drodzy, ta droga tych, którzy wybierają słowo Jezusa, Jego miłość jest często bolesna, jest trudna. Tam są często łzy, jest często cierpienie, ale Jezus jest obecny, Jezus nam towarzyszy w tej drodze. To nie jest tak, że tam nie ma upadków. My jesteśmy często duchowo biedni, słabi. Jezus mówi, wesprzyj się na moim bogactwie. Ja jestem bogaty miłością, miłosierdziem. Często jesteśmy słabi, postanawiamy coś, idziemy do spowiedzi, chcemy lepiej, ale znowu słabość przychodzi. Jezus mówi, wesprzyj się na mojej sile. Wesprzyj się na mojej sile, bo jest jedna siła, jedna moc. On jeden ma moc zbawić. A moi drodzy, to wszystko streszcza słowo miłość. Miłość się nie poddaje, miłość zawsze się podnosi. I miłość zawsze pragnie towarzyszyć osobie ukochanej. Jesteśmy słabi, ale Jezu, chcemy opierać się na Twojej mocy, na Twojej sile. Maryjo, Ty tą tajemnicę zgłębiłaś całą. Pomóż nam żyć tą tajemnicą miłości Boga, tajemnicą relacji z Jezusem. Naucz nas miłości do Jezusa.
Tylko w Bogu znajdzie spokój dusza moja. Od Niego przyjdzie moje zbawienie. Jedynie w Bogu spokój znajduje ma dusza. Od Niego przychodzi moje zbawienie. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieję. Tylko w Bogu znajdzie spokój dusza moja. Od Niego przyjdzie moje zbawienie. Jedynie w Bogu szukaj spokoju, duszo moja, bo od Niego pochodzi moja nadzieja. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieję. Tylko w Bogu znajdzie spokój dusza moja.